Siemanko, siemanko, z tej strony Kokluski cztery. Tak, bo lubię Among Usy po prostu. I się do... przenieśliśmy do tego świata. I jesteśmy trawą, z tego co pamiętam. I sobie, sobie zagramy, no. Hmm. Jakie by tutaj są ciekawe windy? Dołączmy tutaj. No jak widzicie. Jesteśmy mm, trawą. Trawą po prostu. Jakby trochę już sobie tutaj pograłem w to. Może bym sobie coś zmienił jakby. Nie. O. Jak ja dołączyłem, to już masa ludzi dołącza. No i tak się podoba. Napiszę do nich start. Start, please. Ej, strong pug, dawaj. Po co? No ja pierdolę. No startuj, typie. No typie. O, zaczyna się. Yellow. I ciekawe, kim będziemy. Czy może impostorem? Jak impostorem za pierwszym razem? No to ja się zdziwię serio. Trzech impostorów. Jakby słyszeliście ten dźwięk z Windowsa, jeśli słyszeliście, to dajcie znać, bo jakby odłączałem e, takie urządzenie do Geometry Dash, bo sobie grałem przed chwilą. I zobaczyłem, że było włączone. Już ktoś światło włączył. O nie! O nie! Kill, killed, killed, killed. O no. Where I in Kafeteria. Czekaj. Bóg wspomni. Gdzie jest Bóg wspomni? Tu. <laughs> Ale głupie, nie? Robimy. No, fajnie. No normalnie ktoś to Pawłem Świętym jest tym impostorem normalnie. Ele w elektryka w elektry... Typ co? Bro. Jakby on mnie jest. Na mnie nikt. Na mnie nikt. Ej, na Robera i tego. Kto kata? Usuwam. Poklikam sobie tam. Dobra. Eee. <laughs> Nie no, on jest niecierpliwy. To jest Bergin. To jest Bergin. To jest Bergin. To jest Robert. To tam jest do zrobienia.
Dzięki, wiesz. Runda się zaczęła. Jesteśmy crewmate'em. Zmieniłem sobie skinka jak coś. Bo mi się tak podobało. Jesteśmy detektywem. Ale detektyw nic za dużo nie daje. E, mogę pójść najpierw po niemożliwego taska. Ale tu pójdę. Czekaj, jak, jak on tutaj doszedł? Co? Nie, to jest, to nie może. Idź sobie. Lime? Na pewno? Okej. Mm, mm, mm. Notatki. Już. Czterech zginęło? Ja pier... <laughs> Coś zagłosowało na Popichego. To nie jest on. Dobra, admin, admin, admin. Pyk. Dziękuję. Za drugim razem. E, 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 no, no, no. E, Medbay. Yes. Inspect sample. Inspect start. No i czekamy. Hmm. Ja tamtędy nie idę. Divert power to lower engine. Ej, to to... Co? On ma... Komsy. Komsy są zablokowane. Komsy, komsy, komsy. Elo. Mhm. Dzięki. Czemu ja zawsze muszę umierać jako drugi? No i znowu jesteśmy. Ale teraz crewmate'em jako tracker. Co? Gdyby.
Nie wiem. Na tego głosuję. Czekaj, to się nagrywa? To się nagrywa. Dobra. Dzięki, wiesz. Dzięki wielkie. E, admin, Spiff card. E, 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 e. No, sprawdzajmy. Co za debil. <laughs> No. Bez sensu. Mm! No, co za gówno. Już na mnie głosują. Nie no, jakie się teraz... E, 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 e. Co? Ciałko. Ciał? Ja skipa. Kto na mnie ciągle głosuje? <laughs> Ja pierdolę. Nie, tylko na mnie by chcieli zagłosować. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Reaktor. No to fajnie sobie teraz zrobić taska. Elo. Dzień dobry. Iść na pozycję. Ja ich... O! Ja ich... Co? Czekaj, ja... Ja to dobrze widzę. <laughs> Nie! Oni mnie gonią. Dobra, wszystko zrobione. Padaj. Nie, ja kamernik. O! No. Co za popieranie. Po co oni ciągle na mnie głosują, jak nie wiedzą, że ja nie jestem? Nienormalni są. Runda się znowu zaczyna. A wiecie, co to oznacza? Że większy, więcej procent szans na to, że będziesz impostorem. I nim jesteś. <laughs> Nawet nie... Ej, dobra, <laughs> dzięki. Her. Ok.
I skip. Wow! <laughs> Brawo. Ale szczęście jest takie, że nie, na, że nie zagłosował na nas trzech. Mm. Ja najpierw do reaktora. O, o nie, co się stało? Sabotaż. Nie da się sabotażu tego zrobić. Kill. Ja pier... Gdzie? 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 Ej, no. Fajnie. Pupihead mnie nie lubi i zagłosowaliśmy na siebie dwóch. <laughs> On na mnie, ja na niego. Czemu on podejrzewa, że ja jestem? Nie wiem. Trochę tego zamykam. Blue.
Pytam się jego, czemu mnie, czemu na mnie zagłosował. No po co? Po gówno. <laughs> Nie, to jest takie śmieszne, że ja powinienem w ogóle nagrywać z Among Us. O, światełka. Kurde, szkoda, szkoda, że się nie da. Patrzył się w niego. A ja jeszcze nic nie zrobiłem. O nie. Co jest? Elo, łatwiutko. Dobra, ostatnia runda jakby i już. Bo to już się robi długie. piętnaście sekund. Hehe. Mi? Lat. Czekamy na rundę G, U, N, D, E, E. Na rundę, rundę, rundę.